Na koncertach nazywamy tę piosenkę ślubną, bo panny młode śpiewają ją swoim mężom.
Ale jedno jest jasne jak słońce. Życie Zacharowej i całe M S Z F R zaczęło się na poziomie bazaru lub dworca.
Kim on w ogóle jest? Na jakiej podstawie człowiek, który doszedł do władzy dzięki technologii informacyjnej i ogromnym inwestycjom, jako narzędzie, ma prawo podważać kompetencje kogokolwiek? Nie ma prawa tak mówić o najwyższych profesjonalistach w swoim fachu.
Mimika, gadka, makijaż. Wygląda, jakby ją dosłownie wyciągnęli z meliny przed briefingiem. Od razu nam przypomniał się epicki sketch o deputowanym Naliwkinie. Tam autorzy już dawno temu stworzyli pierwowzór Marii Zacharowej.
Funkcjonariusze policji wymuszali pieniądze za nielegalny handel przydrożny od obywateli.
Ale powtórzymy, u Naliwkina to był kabaret, a ta żałosna dama jest twarzą dyplomacji ogromnego państwa nuklearnego. A zresztą putinowskie marionetki same świetnie robią z Rosjan pośmiewisko. Nie trzeba się nawet specjalnie starać. Tym bardziej, że problem polega nie tylko w Zacharowej. Ta nie do końca czysta Barbie ma swojego nie mniej barwnego Kena.